Cześć kochani, dzisiaj mam dla was kolejną topkę. Ja wiem, że wy lubicie topki, ja lubię topki, więc to jest idealny układ. I dzisiaj przejdziemy do moich ulubionych bohaterów. Jak zawsze panie mają pierwszeństwo, więc zaczynamy od top dziesięć moich ulubionych bohaterek literackich, więc zapraszam. Miejsce dziesiąte zajmuje Ania Shirley, czyli postać, którą się albo kocha, albo nienawidzi. Ja z Anią tak naprawdę troszkę dorastałam, uwielbiam ją, jest bardzo kreatywna, po prostu tak mnie rozbawiła i nigdy nie zapomnę, jak się śmiałam z niej, że upiekła ciasto bez mąki, dopóki sama tego nie zrobiłam. Więc tak naprawdę trochę się z nią łączę i jeżeli ktoś nie czytał pozostałych części tej sagi, bo to jest taki cykl, wiecie, Ania Zielonego Wzgórza, później jest Ania taka, Ania taka, Ania taka, Ania na uniwersytecie i tak dalej i tak dalej, to zapraszam, bo naprawdę później się dzieją fajne rzeczy i tak naprawdę przeżyłam z nią pierwszą miłość, tak jakby, że książkową pierwszą miłość, że ona przeżywała miłość i ja wtedy czułam pierwszą książkową miłość, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, więc tak, Ania Shirley musiała być w tym zestawieniu i zajmuje miejsce dziesiąte. Miejsce dziewiąte zajmuje Bridget Jones, ukochana przeze mnie Bridget, z którą się utożsamiam, ponieważ tak jak ona jestem miss gracji, miss zgrabności. Jeżeli ktoś z was kiedyś mnie poczęstuje herbatą w ulubionym kubku, to zazwyczaj nie odzyskacie tego kubka, bo ja jestem po prostu taka niezdara ze mnie, że to jest straszne. I tak jak Bridget mam wiele takich fajnych, może nie fajnych historii, w których ja chciałam wypaść cudownie, super, ekstra, żebym była poważna, a nigdy mi nie wychodzi, więc Bridget na pewno jest tak jakby moją mentalną siostrą książkową i daję jej wielką łapkę w górę. Miejsce ósme zajmuje Alię Hannigan, którą pewnie nie znacie, bo mało osób zna tą postać. Jest to główna postać żeńska w serii Ostatnia spowiedź, którą kocham, w ogóle kocham Ninę. Nina, ty wiesz, że ja cię kocham w ogóle nad życie. I wiem, że dużo osób ma dużo tak jakby wątów, jeżeli mogę tak powiedzieć, do tej postaci, ale ja ją doskonale rozumiem. Dziewczyna ma osiemnaście lat, musi sobie poradzić sama i ja się naprawdę nie dziwię, że ona nie jest idealna. Mi się to w niej bardzo podoba, że ona ma swoje lęki, boi się czegoś, nie wie co zdecydować, to jest w niej cudowne i to, co ona robi, po prostu to jest cała moja, cała moja, cała, cała moja też pasja, ja też się tym interesuję, dlatego doskonale rozumiałam i w ogóle ta seria jest mega, więc musicie ją przeczytać, bo naprawdę Ali jest super, ja ją uwielbiam, to jak ona cała sobą prezentuje, to jest przeciwieństwo mnie, bo ja jestem taka niezdarna, ona jest taka o, wiecie o co chodzi i tak. Ali na pewno musiała się pojawić w tej topce. Miejsce siódme zajmuje, oczywiście, musiała się tutaj pojawić, ja wiem, że wy wiecie, że ona tu będzie, Daenerys, yeah! Ja kocham Daenerys, ponieważ ona jest całkowitym przeciwieństwem też mnie. To jest taka, wiecie, babka, która potrafi być jak potrzeba kobietą, która jest kobietą, która jest dźwięk, dźwięk, gracja i w ogóle, a jak coś jej się nie podoba, to tupnie nogą, wszystkich spopieli i tyle. I ma smoki, oczywiście te smoki są cudowne, ja bym chciała na tych smokach sobie, też bym chciała mieć takie smoki i sobie tak latać. Ja zazwyczaj właśnie w, zarówno w serialu, jak i w książce czekam na te momenty z Daenerys, bo po prostu Kocham to, kocham Daenerys i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej. I ja się boję, bo trochę R R Martin ją tak, wiecie, potraktował jako swojego pupilka i ja się boję, że coś się stanie, ale nie może się stać, bo to jest Daenerys, Daenerys jest cudowna i ją kocham, po prostu ją kocham. Miejsce szóste zajmuje Louisa Lou Clark, czyli bohaterka, główna bohaterka książki Zanim się pojawiłeś. Ja uwielbiam Lou, po prostu ona jest genialna. Jak ona wchodzi do jakiegoś pomieszczenia, to zawsze przynosi ze sobą światło i to jest cudowne, że taka pozytywna energia raz z nią idzie. Ja czytając tę książkę bardzo mocno się śmiałam i bardzo mocno widziałam dużo rzeczy, które mnie z nią utożsamiają. Poza tym ona jest taka kolorowa, a ja lubię bohaterów kolorowych. Kto nie lubi w ogóle bohaterów kolorowych? Jak komuś nie chce się czytać, obejrzyjcie film, bo naprawdę też jest genialny, ale wiadomo, książka jest lepsza i to jak to tam się dzieje i to jak ona się zachowuje, jak ona potrafi wyjść z sytuacji teoretycznie bez wyjścia jest genialne, dlatego musiała tutaj być. Miejsce piąte, czyli jesteśmy na półmetku i zajmuje je bohaterka z jednych z moich ulubionych serii, czyli Celaena Sardothien. Ja nigdy nie potrafię przeczytać tego, tego nazwiska, więc mam nadzieję, że teraz mi się udało. I długo się zastanawiałam, czy bardziej lubię Feyre, czy bardziej lubię Celinę, ale stwierdziłam, że jednak Celaena to jest ta babka, bo ja lubię takie babki, które wiecie, po prostu, tak jak, tak, to jest taka Daenerys, tylko że z innej opowieści, troszkę jest mniej, jakby to powiedzieć, ona też ma swoje wady. Wiem, że dużo osób tak samo jak innym bohaterkom zarzuca to, że ona ma swoje wady, ale ja bardzo się z nią utożsamiam, ona jest cudowna i po prostu to, co ona wymyśla, czasami jest genialne. To, co robi pani Sarah J. Maas, też jest genialne. Ja się nie mogę doczekać dalszych tomów, bo tak jak się skończyła e, ostatni tom, to po prostu to, co się stało z Celaeną, to mi po prostu strzeliło w głowę i nie mogłam wstać z podłogi i po prostu Celaena potrafi dopiąć swojego. To jest babka chodząca po prostu twardo po ziemi, jak ktoś się zdenerwuje, to po prostu poderżnie gardło i tyle. Nie będzie dyskusji. Na miejscu czwartym zasiada bohaterka, o której tak naprawdę dużo osób już zapomniało. Chodzi tutaj mi o Rose Hathaway, czyli Rose, Rose, bohaterkę z Akademii Wampirów, która wiecie, która jest taka przebojowa, która potrafi też komuś pobić mordę i która jest naprawdę genialna. Ja dawno nie czytałam Akademii Wampirów, ale zawsze ją lubiłam. Wiem, że na pewno bym się z nią zaprzyjaźniła, bo to jest po prostu mój żart, to jest moje bycie i na pewno byśmy się ze sobą zakolegowały. I to jak to w ogóle jak Rose wychodzi z sytuacji nie do wyjścia jest genialne, dlatego jeżeli nie czytaliście Akademii, to proszę przeczytajcie. Ja wiem, że te książki są teraz chyba trudno dostępne, ale jak ktoś chce, to potrafi i musicie to przeczytać, bo naprawdę geniusz. Miejsce trzecie zajmuje Elżbieta Bennet z Dumy i Uprzedzenia Jane Austen i to jest postać, która wychodzi poza ramy w swoim, swoich czasach, ponieważ w czasach, gdy kobiety miały tylko pięknie wyglądać, rodzić dzieci i podrywać facetów, ona jest inteligentna, ma swoje zdanie, potrafi pozostawić na swoim i nie interesuje ją tak naprawdę zdanie innych. Może interesuje, ale ona i tak wie swoje i puszcza to, puszcza to mimo uszu, to wiecie. I to jest cudowne, uwielbiam Elżbietę i to jej w ogóle wszystkie rozmyślenia, wszystkie rozmowy z innymi ludźmi, jak ona cudownie to robi, że wie, że ci ludzie nie mają racji, ale ona Z nimi tak rozmawia, żeby, żeby im to powiedzieć, że nie mają racji w taki sposób elegancki, ja bym tak nie potrafiła. I to jest genialne, dlatego jeżeli nie czytaliście Dumy i Uprzedzenia, to ja nie wiem, co wy tu robicie. Lećcie i czytajcie, bo to jest super książka. I teraz miejsce pierwsze. Dlaczego miejsce pierwsze po miejscu trzecim? Nie, to ja nie mam problemów z matematyką. Ja lubię matematykę, byłam całkiem dobra z matematyki, ale po prostu nie wiedziałam, kogo wybrać, ponieważ mam dwie takie bohaterki, które bardzo kocham. Jedną znam już od hu, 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 znam się po prostu jak łyse konie, a drugą poznałam niedawno i tak naprawdę jeszcze ją odkrywam, ponieważ jeszcze nie przeczytałam wszystkich książek z nią, ale ją i tak kocham. Pierwszą z nich, i ja wiem, że wy wiedzieliście, że tu się pojawi ta bohaterka, jest oczywiście Hermiona Granger, która jest genialna. Ja nie, chyba nie muszę nic mówić o Hermionie, która jest po prostu całym mózgiem Harry'ego Pottera jak dla mnie, bo to dzięki, gdyby nie ona, to by wszyscy już dawno umarli i, i to by była masakra. I nie muszę po prostu tutaj mówić nic więcej, bo wy wiecie, że Hermiona jest cudowna i ja też wiem i nie muszę o tym nikomu mówić, bo ona sama z siebie po prostu broni. Tuż obok Hermiony na najwyższym stopniu podium ustawi się Świętosława z książek pani Cherezińskiej, Hardej i Królowej. I ona jest taka genialna, naprawdę, to jest taka twarda babka, ja uwielbiam takie mocne charaktery, ale które jednak nie są aż tak idealne, które znamy też obawy i to, co one czują, ale Świętosława naprawdę jest to mistrzostwo kreowania bohaterów. Ja pani Cherezińskiej już nieraz składałam pokłony i będę to robiła na zawsze, bo to, co Świętosława w ogóle, to, co ona zrobiła jako postać historyczna i to, co jak ona jest opisana w tej książce, jest niesamowite. To, jak ona potrafi, tak jak większość bohaterów, których tu przedstawiłam, bo ja lubię bardzo mocnych bohaterów, tupnąć nogę, postawić na swoim i to, co ona poświęciła dla dobra swoich najbliższych, to jest po prostu niesamowite. Mam nadzieję, że zapoznacie się z tymi książkami, bo naprawdę są genialne. I to była topka moich ulubionych bohaterek literackich. Mam nadzieję, że też trochę Was zaciekawiłam i sięgniecie po jakąś książkę, która jest o tej bohaterce. Ja nie będę przedłużała, życzę Wam miłego weekendu, miłego dnia, miłego tygodnia. Trzymajcie się i życzę Wam słoneczka!